Władysław Kosiniak-Kamysz nie wytrzymał po pytaniu pracownika prawicowej telewizji. Wzburzony wicepremier zasypał go danymi, z których wynika, że rząd niekoniecznie pracuje aż tak źle, jak próbują to przedstawiać sprzyjające PiS media.
Czy ta koalicja jest w ogóle zdolna do rządzenia, skoro panowie potrzebują tyle czasu na rozruch?
Zapytał liderów koalicji piętnastego października reporter stacji w Polsce. Wyraźnie wzburzył tym pytaniem wicepremiera i ministra obrony Władysława Kosiniaka-Kamysza. Ten postanowił dać odpór twierdzeniu o lenistwie rządu i zaczął wymieniać dokonania koalicji.
Dlaczego premier powiedział, że teraz się bierze dopiero do roboty? Bo wrzuca się szósty bieg.
Wyjaśnił.
sto trzydzieści osiem ustaw przyjętych, trzeci wynik od zmian po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Strategiczne programy, jeszcze raz z sympatią dla pana redaktora i dla państwa wszystkich. Odblokowanie środków z K P O. Fundamentalna rzecz, na którą naszych poprzedników nie było stać przez dwa lata. Oni przez dwa lata nie robili nic. Oni nie byli w stanie uruchomić miliardów z Unii Europejskiej.
Mówił wyraźnie poirytowany Kosiniak.
Co się dzieje z tym K P O? To są zakupy taboru komunikacyjnego, to są inwestycje w energie odnawialne, ale to jest też inwestycja w bezpieczeństwo. Dzięki naszej skuteczności przesunięto dwadzieścia sześć miliardów na rzecz Funduszu Bezpieczeństwa i Obronności. sto osiemdziesiąt trzy miliardy wydatków na bezpieczeństwo to jest o pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent więcej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Mój poprzednik chyba nie był bardzo aktywny, bo nie był w stanie tyle pieniędzy zebrać.
Drwił Kosiniak i wymieniał dalej, póki nie zauważył z przekąsem, że reporterowi odeszła ochota na dyskusję.